To co zrobiłeś wczoraj, jutro nie ma znaczenia. Co zarabiałeś lata, po śmierci niczego nie masz. Jak boli obojętność, jak boli brak sumienia. Jak nie masz serca, nie masz nic do stracenia. Zburzone fundamenty i sufit leci na głowę. Zbuduj normalne wartości, a nie wystawiaj dłonie. Weź paletę uczuć, niech będą kolorowe. Nie tylko pomieszczenie możesz nazywać domem. Rodziny się nie wybiera, ale możesz autorytet. Choć uważam, że rodzina to nie tylko geny. Jeśli masz ukryty talent, pokaż go publice. Zamiast płynąć na fali, to chwytaj za stery. Kiedyś myślałem, że pieniądze to jest życia lider i że nie umiem zarabiać, no to jestem lewy. Nauczony życiem, wiem, zawsze na siebie liczę. A ty jesteś zero, więc się nie możesz podzielić. Życie nauczycielem, uważnie patrzę, co los da. Sam uczyłem się wiele, no bo od kogo ściągać? Kiedyś byłem przykładem tego, co robić nie można. Dziś sam prowadzę lekcje, się uczę bez końca. Życie nauczycielem, uważnie patrzę, co los da. Sam uczyłem się wiele, no bo od kogo ściągać? Kiedyś byłem przykładem tego, co robić nie można. Dziś sam prowadzę lekcje, się uczę bez końca.